Witam w nowej serii z Contraband Police. Znam już tą grę, ale w pewnym momencie content był za słaby i trzeba nagrać znowu tą samą serię, ale postaram się, żeby była lepsza pod względem wypadających kamer i wszystkiego innego. Chwila. Czemu on... Do... Dobra, on mówi, że policjanci się, em, reszta drużyny się założyła o skrzynkę wódki, że nie przetrwam tygodnia. No nie zamykaj tych drzwi. Niech się trochę prze-, przewietrzy. No dobra, a co ty tutaj masz? Chwila. O! Dobra. Leniwie się nie ruszam. No dobra, dobra, już idę. Dzień, dzień dobry, ja w sprawie pracy. O, podręcznik służbowy. Dobra. O, i teraz pokażę, jak zarabiać, nawet jak się jeszcze nie... Pierwsza stówa. Akta K G B. O. Tajne akta K G B. Szkoda, że nie da się ich przeczytać, ale może się to jakoś przeżyje. O, butla z gazem. Gaz.
Dobra. Uznam, że nie chce mi się sprawdzać twoich dokumentów. O, o ty, zostawiłem klapę. A, chwila, chwila, chwila. Mogę uciec? Nie, za późno. O! Łódka. Dobra. Maluchem. Zdjęcie się panu zgadza średnio. Data ważności się panu nie zgadza. W ogóle nie może pan... No nie może pan przejechać. Dobra. Uwierz mi, oj. O, jedziemy szybko, uciekamy z państwa. Dzień dobry. A, nie mogę opuszczać granicy Okaristanu. Ech. Trochę szkoda. W ogóle, w ogóle, w ogóle, a gaz drogi, a jeszcze sto dolarów. No, wszystko się zgadza. Muszę pana przepuścić, niestety. A chwila, chwila, mogę zrobić tak? Mhm. Co się stanie, jeżeli zrobię tak? No. O, dobra, wyczyści się to po za odcinkiem. No, dzień dobry, dzień dobry, proszę bardzo. A chwila, chwila, panu się zdjęcie zgadza? Chyba tak. Chwila. No, no.
Wszystko się panu nie zgadza. Muszę pana odrzucić. Dlaczego? Do widzenia. Dobra, jednak może nie próbujmy uciekać za... No. Mhm. No. Dobra, idę. Bum. Otwieramy. Dzień dobry, idę spać. Jeść, pić, grać, spać i srać. Jak to się mówi. Pełnia życia. Dobra, to zrobię ten odcinek z dwóch, z dwóch dni, lecz najczęściej będę robił z jednego, bo tak mi się bardziej opłaca. Jej! Dzień dobry, dzień dobry. Ma pan mnie za idę. Dobra, trzeba wziąć nóż. Chce pan dostać? Dobra, dobra, ja już to... O.
Dobra, chwila. Oddam pojazd w jak najgorszym stanie. W ogóle. Mhm. Mhm. Dobra, dokumentów nie oddaję, ale może... Hmm. Dobra, kiedyś opchniemy tego więźnia, dobra, ale to tam nie wiem kiedy. Maksimow, chodź tutaj. Tutaj, chodź. A co tam pisał? Co ty tutaj piszesz? Nowy... Czy... O. Bum! A ciekawe, ile maksymalnie mogę zadać ciosów dla butelki z gazem. Ło! Dobra, na pewno nie trzy. Za dużo. Hmm. Nie, no znowu dzień. Dobra, to będzie na następny odcinek. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz zachęcam was do oglądania innych moich odcinków. Ode mnie to wszystko. Do widzenia. Ja jeszcze kamerkę na następny odcinek.